Radio Victoria.
Przy mikrofonie pan Arkadiusz Makowski, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu. Dzień dobry, witam w naszym studio.
Dzień dobry, witam serdecznie panią i wszystkich słuchaczy.
Witam w nowym roku. Witam w nowym roku, panie komendancie. Zaczynamy naszą rozmowę troszeczkę od podsumowania, bo początek roku to taki czas oczywiście, kiedy podsumowujemy, planujemy. Zajrzyjmy w statystyki wyjazdów strażaków w Łowiczu. Rok 2024, jak wypada, panie komendancie?
2024 rok to troszeczkę więcej zdarzeń niż rok go poprzedzający, czyli 2023, czyli 31 grudnia zamknęliśmy z ilością zdarzeń 918 w skali całego powiatu. W 2023 roku było 844, czyli blisko 60 zdarzeń więcej.
To może zatrzymajmy się, bo od razu tutaj chciałabym zapytać, jakiego rodzaju były to wyjazdy, panie komendancie, które najbardziej widać w statystykach?
Tak, i właśnie tutaj chciałem powiedzieć, że pożarów statystycznie mieliśmy o 3 mniej. 3 zdarzenia związane z pożarami, natomiast więcej było zdarzeń o już ponad 50 związanych z miejscowymi zagrożeniami, czyli te wszystkie inne interwencje jednostek ochrony przeciwpożarowej, które nie są pożarami.
A mówimy tutaj też o wypadkach, to też w tej kategorii?
Tak, oczywiście. Tak, tu są wypadki, pomoc zespołowi ratownictwa medycznego i różne inne związane z naszymi działaniami ratowniczymi, bo to już nie były działania gaśnicze.
No właśnie, kiedy kilka miesięcy temu rozmawialiśmy, to już pan sygnalizował, że właśnie tych wyjazdów do innych zdarzeń, w tym właśnie wypadków chociażby drogowych, zdecydowanie więcej jest w statystykach. Charakterystyka powiatu też dość specyficzna.
Mhm.
Mówię tutaj o głównych ciągach komunikacyjnych, autostrady, drogi wojewódzkie, to wszystko przekłada się, rozumiem, na te statystyki.
Tak. No oczywiście, tak. Zresztą jak co roku już od kilku lat się spotykamy w podsumowaniu zdarzeń, które tutaj podejmują interwencji strażacy Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu powiatu łowickiego, to tych innych zdarzeń związanych, interwencji związanych z naszą działalnością, to przybywa właśnie z roku na rok tych miejscowych zagrożeń. Czyli tych pożarów statystycznie jest mniej bądź na tym samym poziomie. A tutaj wypadki drogowe, kolizje, tego jest znacznie więcej. I jak najbardziej tu się zgodzę z panią redaktor, że te zdarzenia na ciągach komunikacyjnych, czy na szlakach komunikacyjnych, autostrada A2, droga krajowa numer 70, droga krajowa numer 14, 92, no tutaj tego jak co roku tak naprawdę na tych szlakach jest Niemało, a nawet więcej niż w latach poprzednich. I pomimo tego, że zawsze mówimy o tym bezpieczeństwie, mówimy o tym i też policjanci mówią o bezpieczeństwie ruchu drogowego, to niestety, ale te drogi nie są do końca bezpieczne.
No właśnie, tych zdarzeń przybywa, widzimy to w statystykach. Panie komendancie, a czy pojawiły się w statystykach zdarzenia związane z warunkami atmosferycznymi?
Nie, tutaj nie mieliśmy jakichś anomalii, które powodowały większą ilość interwencji. Głównie to wszystko związane z czy tak naprawdę codziennym użytkowaniem dróg, nadmierna prędkość bądź jakieś inne przyczyny, które powodowały to, że tych zdarzeń faktycznie jest więcej.
Mhm. Czyli jeśli mielibyśmy tak podsumować, to tak naprawdę w statystykach najwięcej jednak jest wypadków i kolizji.
Tak, jak najbardziej.
Mhm.
No, w ubiegły rok też nam przyniósł tutaj, pomimo tej podobnej ilości pożarów, jednak 3 osoby śmiertelne w pożarach, w tym 2 osoby w budynkach mieszkalnych w ubiegłym roku. Jedna osoba to była też skutkiem wypadku drogowego, ale to są 3 osoby śmiertelne w tych naszych statystykach jako w pożarach, a pozostałe tutaj ofiary śmiertelne, no to niestety standardowe wypadki drogowe.
Mhm. Panie komendancie, a jeśli chodzi o pożary, to co było najczęstszą przyczyną powstawania pożarów? Można to tak sklasyfikować i stwierdzić? Nieuwaga człowieka, czy raczej inne przyczyny?
Myślę, że tutaj nic się nie dzieje bez przyczyny i najczęściej jest to, myślę, że tutaj brak jakiejś zachowania tych bezpiecznych warunków, które powinniśmy głównie w budynkach mieszkalnych przestrzegać. I tutaj czy zaprószenie ognia przez osoby nieustalone, bądź ewidentnie jakieś podpalenia, to są najczęstsze przyczyny pożarów.
Panie komendancie, czy coś jeszcze pojawiło nam się nietypowego może w statystykach z ubiegłego roku?
Myślę, że też w ubiegłym roku 2024 zrobiliśmy dużą, bardzo dużą ilość ćwiczeń doskonalących związanych z doskonaleniem zawodowym strażaków Państwowej Straży Pożarnej, także ćwiczenia wojewódzkie i też i powiatowe związanym z chociażby z katedra.
Mhm.
Jak te ćwiczenia, które robiliśmy w czerwcu w katedrze, to naprawdę bardzo dobre i dużo wniosków wyciągnęliśmy z tych ćwiczeń i przede wszystkim zapoznaliśmy się z obiektem. Dla nas to było wyjątkowe ćwiczenia i też tutaj współpraca z innymi podmiotami, czy z policją, czy z zespołami ratownictwa medycznego, to dla nas jest tutaj bardzo cenne.
Czyli szkolenie, doskonalenie umiejętności to również był priorytet w minionym roku i myślę, że to też na kolejne lata tak będzie, bo <laughs> wachlarz tych zdarzeń, do których strażacy wyjeżdżają, no też jest coraz szerszy, więc też ważne jest doskonalenie umiejętności.
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. Dla nas doskonalenie zawodowe jest priorytetem i każda zmiana służbowa jest zobowiązana, aby takie doskonalenie czynić.
Czyli raz zdobyte umiejętności absolutnie nie pozwalają na...
I na bieżąco się szkodzi, bo tych zagrożeń też są różnorakie i też musimy mieć do tego odpowiednią kadrę i odpowiednią wiedzę.
Ważnym elementem oczywiście w waszej służbie, w waszej pracy są ochotnicy, strażacy ochotnicy. To jest bardzo ważne i bardzo pomocne i potężne ogniwo, jeśli chodzi o powiat łowicki.
Oczywiście, oczywiście zawsze to powtarzam, że bez jednostek i druhów Ochotniczych Straży Pożarnych sami byśmy nie poradzili sobie z tym bagażem zdarzeń i z tym wszystkim, które tutaj, z tymi wszystkimi zadaniami, które są nałożone na jednostki ochrony przeciwpożarowej. I oczywiście tu współpraca z druhami OSP jest dla nas i dla mnie zawsze priorytetem. I z racji tego, że też jest bardzo dużo jednostek, tych takich mobilnych jednostek, mamy 103 jednostki w całym powiecie, w tym 22 w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Jest kilka też jednostek, które też chcą do tego systemu dołączyć i to widać, że się rozwijają i przede wszystkim dobrze się rozwijają, że mają też młode osoby, które chcą zasilać szeregi i tak naprawdę wszystko zawsze jest w formie wolontariatu.
Zasilać szeregi.
Przecież wiemy, że jednostki OSP to jest w formie wolontariatu. Ja się cieszę, że nie stoją w miejscu, tylko naprawdę jest wiele jednostek, które przyciąga młodych ludzi i jest ich to jakimś takim hobby, bądź też miejscem, gdzie się spełniają.
Życzę, aby w 2025 roku mniej było tych zdarzeń w statystykach, aby mniej było wyjazdów, aby strażacy zawsze szczęśliwie wracali po każdej akcji, aby był to dobry rok. Pan Arkadiusz Makowski, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego na nowy rok.